Szanowni Państwo, na świecie około siedemset trzydzieści pięć milionów ludzi cierpi z powodu chronicznego głodu. siedemset trzydzieści pięć milionów. Jest to wartość bliska całkowitej liczbie mieszkańców Europy. Podstawą wyżywienia ludności są zboża, a wśród nich jęczmień, będący obiektem moich badań. Niestety, zmiany klimatyczne, niestabilność pogody, susza zmniejszają urodzajność gleb i powodują utratę plonów. I tutaj z pomocą przychodzą genetycy, ponieważ informacja o tym, czy z nasiona powstanie roślina dorodna, czy słaba, zakodowana jest w genach, we fragmentach cząsteczki D N A. Geny w organizmach żywych, podobnie jak nici w pajęczynie, tworzą skomplikowaną sieć powiązań, regulując w ten sposób liczne procesy biologiczne. Jednak funkcjonowanie tej sieci w wielu aspektach jest zagadką, a wiele oddziaływań nadal pozostaje do odkrycia. Mając to na uwadze, pracując w laboratorium, imituję trudne warunki środowiskowe i badam dwa geny, które w istotny sposób regulują proces kiełkowania nasion u jęczmienia. W swoich rękach mam do tego odpowiednie narzędzia. Roślinne mutanty. Uwierzcie, to nic groźnego dla zdrowia ludzi czy środowiska. Mutanty w genetyce to rośliny, które posiadają zmienioną funkcję określonego genu. Fascynujące jest to, że wyłączenie jednego z badanych przeze mnie genów powoduje, że w niesprzyjających warunkach nasiona mutantów nie kiełkują, w przeciwieństwie do nasion roślin dzikich, tych niezmutowanych. W związku z tą obserwacją zadaję sobie pytania, jak wyjaśnić tak zmienioną odpowiedź nasion? Jakie mechanizmy rządzą tymi zmianami? Jak wygląda sieć, y, oddziaływań, interakcji pomiędzy genami? Analizuję również, co stanie się, jeżeli w tym samym momencie wyłączymy oba badane przeze mnie geny. Czy kiełkowanie nadal będzie zatrzymane? Znalezienie odpowiedzi na te pytania umożliwi mi dopasowanie puzla do niezwykle skomplikowanej genetycznej układanki regulującej proces kiełkowania nasion. Mam również nadzieję, że uzyskana wiedza w przyszłości przyczyni się do wyhodowania nowych odmian zbóż odpornych na postępujące zmiany klimatyczne, a to zapewni wyżywienie naszych, jak i przyszłych pokoleń. Dziękuję.